cztery euro. A za to obiad dla czterech osób. Marchewa gotuje na Słowacji. Czyli tani, ale przede wszystkim szybki obiad. Bo tu trzeba zwiedzać, a nie stać przy garach.
Kup dwa opakowania pieczarek, duży jogurt i makaron.
I na obiad zrób makaron z sosem pieczarkowym. Możesz oczywiście do tego dokupić cebulę lub czosnek, ale tutaj chodzi o to, by było szybko, abyś ty miała więcej czasu na zwiedzanie. Uważam, że trend głośne oszczędzanie, głośne budżetowanie jest nadal tematem tabu w Polsce. A czego tu się wstydzić? Tego, że oszczędzasz, bo chcesz spełniać marzenia, na przykład podróżując i tworząc wspomnienia? A może oszczędzasz, bo musisz? Z przyczyn niezależnych od ciebie. Ani jedna, ani druga sytuacja nie powinna być powodem do wstydu. Chciałabym, aby ten filmik trafił do obu grup odbiorców. Zastaw się, a pokaż się i już dawno odeszło do lamusa.